Mega, mega by to było koks. Co ja w ogóle pierdolę? Kto tak mówi, człowieku? Mega koks! Kurwa! Co to są za lata? Nie wiem, no co się dzieje, no?
Zamknij łeb, kurwa.
Mój...
<laughs>
Na stalagmit.
Ale wiadro leci!
Ty się ma to na fotelu zapadasz.
Patrz! Szymon!
Co?
Jazda.
No.
<laughs> Dawaj tak zrób.
A masz jednak tory?
Oglądasz Szymon live'a czy nie?
Poczekaj, bo się bije w trialsach właśnie.
No, klasa, klasa!
No, klasa, klasa.
O kurwa, <laughs> co to jest?
Klasunie.
O kurwa, ziemniaki można u nich handlować, no to idę po ziemniaczki. Muszę się, że...
Mówię, Szymon, nie, nie, lepiej sobie weź sobie Silk Toucha ze skrzynki od nich i skop dynie i melony i je też możesz sprzedawać, to jest lepszy biznes.
<laughs> Kurwa, widzę, że tu już ktoś się na tym zna.
<laughs> No myślę, że czemu są wymaksowani?
Mam szczęście, że potrzebuję twoich rąk do pracy, bo inaczej bym cię wyrzucił z tej wioski.
Uuu.
Wiesz.
Nie, to ja sam odejdę. Sam odejdę.
Odejdę, odejdę, nie odejdę, potrzebuję mnie.
<laughs> Dobrze, mam odejść, tak?
Nie, potrzebuję mnie.
Będziesz miał mizerę. Będziesz miał mizerę do roboty.
Nie zrobisz.
Jesteś złodziejem cholernym.
To ci ukradłem kiedykolwiek.
Diamenty na początku.
Ja to pożyczałem. A nie, nie.
Kurwa, kiedy oddasz?
Jak ten?
A!
Słuchaj.
Michał, Burkat się odciszył i patrz, co ogląda.
Troszeczkę? Co ogląda?
Burkat poszedł ze dwóch, poszedł ze dwóch od Michała.
No.
Powiedział, że musi iść na chwilę. To Tomek daje Kacprowi temki z kreatywa, nieźle.
A czemu pomagasz Kacprowi?
Nie daje mi, przysięgam wam.
Drzewo mu tylko zasadziłem, to jest
Kurwa.
Akurat przysięgam wam,
prezent ode mnie. To jest
A co to jest?
że nie daje.
Zbiórka jakaś na Kacpra?
prezent ode mnie, drzewo.
Dzięki.
A z jakiej okazji? Z jakiej okazji?
No to jest parapetowa, to nie? To jest drzewo.
Parapetu.
Parapetowa.
Zaproś nas na parapetówę, Tomek.
Wszystkich.
No? Ale to jest jego przecież, no wiesz.
W Tomek, wpisz TPOL, wpisz TPOL do siebie i lecimy.
Tak? Dobra.
Nie, nie,
Dawaj, dawaj,
<laughs>
nie, proszę cię.
dawaj.
What the fuck is this piece of shit?
Co jest? Fajne. Ja pierdolę, to jest pierwszy dom Matiego, który został skończony.
No, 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 nieźle. I to w ile dni grania?
<laughs>
Weather clear.
Nie, nie czytuję na tym serwerze.
<laughs> Czemu ty masz kurwa creeper w łódce?
Wolę 8:30. Właśnie nie wiem,
Jak się nazywa?
Nie nazywa się.
Nazwij go jakoś.
Ile walczy?
Nie nazywaj go, nie nazywaj go!
No człowieku!
Nie nazywaj go. Jest w ogóle bug taki.
Dzięki.
Nic nie mówię w takim razie, kurwa, moje ciekawostki są niedoceniane.
Bo actually.
My siedzimy w trójkę na kasynie se gramy.
Ty kurwo jebana mała szmato pierdolona, no przestań to ostatnić, bo ci zajebie, no!
Nie no, czekaj, chciałem tylko zobaczyć, jak to wygląda.
Nie, to drzewa trzeba skosić, kurwa, bo ono mi zasłania widok na mój dom, jak się jedzie.
No, a ja te drzewa koszę.
Chuj, spadłem.
A, to nas nie
Yeah.
<laughs> Wiedziałem.
Yeah.
Na starczy mi już sieć. Nie mam czasu.
Chyba
Wiedziałem.
Tylko mówię jej, że ja słuchaj, to nie wraca.
No reaction.
Daj kaka, weźmiemy sobie głośniczek, usiądziemy sobie.
Ginę, ginę, mam 27 level, mam jedno serce. Mam pół serca.
No nie rozwalaj nic. <laughs> No kurde.
Wiem, że nie było warto, to moja wina.
I co ci mówił? Znaczy, no wiem, co ci mówił, ale... Co ty? Co ty?
Ty kurwo mała pierdolona szmato.
No bo tory buduje. O, usio, się wkopałem od razu na złoto. Normalnie X-ray.
17.
Czy ty powiedziałeś, że masz XR?
Zacząłem się wkopywać i wkopałem się w złoto.
No i na szczęście moderacja działa.
8, 9, 10.
Anti-cheat.
Jak nie ma na mailu, jak to ci na maila powinno przyjść? No to nieźle cię oskamowali na parę kała. Ale tak. Wejdź na Sukiksa.
Ej, cheaterze.
Albo mi przelewasz 10 tysięcy polskich pelenów, albo to bomba wpierdolił cię w dom.
Mati, proszę, ale ja nie przysięgam mamy, że nie postawię go u ciebie w domu nigdzie.
No nie, bo chcesz zrobić wagonik z TNT, ja wiem.
No daj, proszę.
No i potem się zastanawiamy, gdzie są wszystkie wagoniki.
No właśnie, no właśnie.
No właśnie.
<laughs>
Ej!
No ty zjebie.
Uwaga.
No już zobaczyłem sobie, spokojnie.
Uwaga, Oppenheimer w SA 0. Let's go. Okay, it's going good. Okay, the terasa is nice. Okay, okay. Okay, it's going.
Co robisz z tą trasą?
It's going.
Nie, nie, co to kurwa leci tam? Zatrzymuję to.
It's going.
Przekładnie, przekładnie ma.
It's going. It's going.
Ty kurwa! Tory, łamię tory. W połowie.
It's going.
Nie. Zatrzymało się.
With a big old butt.
Nie, zostaw to, nie, bo mi pierdolę, nie.
40 out of sets on a truck. One to the kidney.
No.
That's left, right, left, right, left, right, go. Got a roadie for the brunch and a panic for the show. That's left, right, left, right, left, right, go. Got a big new body and a whip it like a pro. That's left, right.